Czekajcie. Dobra, już. Dobra. <clears throat> Mam nadzieję, że włączyłam czat ten, na live'ie. I dzisiaj w ogóle jest jakaś lepsza jakość. Nie wiem, o co chodzi, ale jest jakaś lepsza jakość. Na w ogóle nie chyba będziecie lepiej widzieć. Więc no. Zagramy sobie w M M dwa. Na razie. Ja sobie pogram, dopóki nikt nie dołączy na live'a. Więc no. W ogóle nudzi mi się, bo no. Ja tylko sobie robię live'a. Ej, usunął mi headlessa. Ej, M M dwa jest jakieś zepsute, że mi headlessa usunęło, czy o co chodzi? Tak. Dobra. Uwaga, okej. Innocent. Good job. Good job, good job. Mhm, dobra, to jest okno. Ja w ogóle, dopóki oni nie usunęli tego buga w M M dwa, to ja się chowałam tutaj, ale oni kuźwa usunęli tą szafę. To była taka szafa mm, i tu były takie otwarte drzwi i ja zawsze za nią tutaj wchodziłam. I nikt mnie wtedy nie znajdywał. Tak, mater. Lineczka. Ej, tu jakaś osoba jest? Ej, aha, okej. Zginęłam, super. Aha. Okej. Ej, ale w ogóle ładny skin ona ma, ta dziewczyna. Podoba mi się. <clears throat> Nie. Co wy na... Oczywiście, że nie będziecie mnie naciągać na coś, kuźwa. Ej, ale ta gra normalnie mi się zbugowała i mi headlessa usunęło czy coś. S. Boże, mam nadzieję, że... Mm, dobra, co głosujemy? Dobra, tak. Mam nadzieję, że włączam znowu czat na live'ie i że... Mm, czekajcie. Mam nadzieję, że włączam czat na live'ie. Kurde. Czekajcie. Już, już poprawiam. Dobra, już. O, cztery osoby nagle, jakim cudem? E, jeśli coś, to możecie napisać na, tutaj na czacie na live'ie, bo ja nie wiem, czy włączam czat, czy znowu się wyłączy, czy o co chodzi.
Bo jak znowu nie włączam tego czatu, no to będę musiała zrobić restart live'a. Czekajcie, tu monetki zbieram. Okej, ciało. Dobra, uciekam. O kuźwa, to jest szeryf. Dobra, mam nadzieję, że ona mnie nie zabije. Aha, okej. Ona chyba chciała zrobić tego szeryfa. Czekajcie, ja sprawdzę, czy mam włączony czat i z tableta wejdę na live'a. Bo tak to byście chyba pisali. Ale sprawdzę z tableta po prostu. Czy czat jest włączony, czy jest wyłączony. Więc na chwilę tutaj po prostu będę awkowała. Czekajcie. Aha, okej. Ym, nie mam włączonego czatu. Dobra, robię restart, żeby włączyć czat. Czekajcie.